Cześć, witajcie na kanale w kolejnym materiale. Dzisiaj e, kolejny wypad na rzeczkę. E, tym razem będę szukał ryb łowiąc e, z brzegu. Planowałem ruszyć na ponton i odczarować sezon szczupakowy, ale niestety pogoda miała być e, dużo gorsza niż jest aktualnie, bo aktualnie mamy dosyć fajną pogodę, słoneczko świeci, jest dosyć ciepło, a, a zapowiadane było e, ulewne deszcze, także stwierdziłem, że na ponton nie będzie sensu. A z brzegu jakoś tam się przemęczę, gdzieś tam się pochowam pod drzewami i jakoś przetrwam. No na miejscu okazało się e, totalnie inaczej. Było lekko zachmurzone niebo, ale się rozpogodziło. Chmury się jakoś rozeszły. No i na, na tą chwilę jest, jest dosyć, dosyć przyjemnie, dosyć fajnie. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj coś fajnego połapać. E, nastawiam się na okonie. Głównym celem będą okonie. Następnie, jeżeli one nie będą aktywne, chciałbym skupić się na, na sandaczach i, i na tych dwóch gatunkach dzisiaj chciałbym się skupić przede wszystkim. Szczupaki to biorę tylko w przyłowie, dzisiaj nie skupiam się na szczupakach. Także, e, no co, nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że uda się coś fajnego dzisiaj połapać, jakieś fajne rybki wlecą i będziecie mieli co, co, co pooglądać. Także nie przedłużając, e, ja lecę łowić, a Was zapraszam do śledzenia. I pamiętajcie, łapeczki w górę, subskrypcja na kanale i widzimy się już, mam nadzieję, niedługo z fajną rybą. Pozdro! Jest ryba. I dosyć fajna ryba. Chyba udało się przełamać pasę szczupaka. O, o. W końcu chyba udało się złowić przyzwoitego szczupaka. Tu jest dużo kapelanów, próbuję go stąd wyciągnąć. O ja, no fajny. Jest fajny. Taki, ja wiem, z siedem dyszek ma, nie? O ja, będzie ciężko. Będzie ciężko.
Kurczę. No prawie. Dawaj właśnie. Ale jest oharatany. Dawaj, dawaj, wyjeżdżaj z tej trawy. O, ale zabawa. Dobra, teraz już powinno się udać. Dobra. Nie jest jakiś olbrzym, ale grubiutki jest. Także wyhaczymy sobie go tutaj na trawie. Ale jest, o, po przejściach. Trochę przeszedł. Ale w końcu udało się złapać takiego w miarę przyzwoitego szczupaka w tym sezonie. Nie jest jakiś tam wielki, nic masywnego, ale w końcu jest pierwszy. I jest chyba okonek. Uj, to fajny. No, taki z trzydzieści myślę. Ma. Opa. O, okonek fajny. Tak. Wyczepimy sobie hopa. O. I też na spin madzika. Czekaj, czekaj. Dobra. Już się wyczepił. Aj, nie mogę go chwycić. O. Taki oksik. Pyk. Cykniemy sobie foteczkę i wypuszczamy do wody.
Siemanko, siemanko, witam ponownie. E, ja już po, po wędkowaniu właśnie zawijam się do samochodu. Kawałek drogi jeszcze przede mną. E, no co, dzisiaj sporo pochodzone. Troszeczkę kilometrów zrobione. E, ryb dużo nie wyjechało, tylko dwa brania były. Dwie ryby udało się złowić. E, jedna to był okoń trzydzieści parę centymetrów, a druga to szczupaczek osiemdziesiąt centymetrów. Fajny taki grubiutki szczupaczek, ale tam był lekko, lekko po przejściach, tam po, po, pocięty albo pogryziony przez innego większego szczupaka. E, no co, no dzionek ogólnie na plus. Niestety pogoda mocno krzyżowała plany, bo e, jak widzicie, nie wiem, czy słońce was nie teraz nie zaślepi, ale znów naciągają ciemne chmury, także spodziewam się zaraz kolejnego deszczu. E, także dzisiaj pogoda nie rozpieszczała, słońce, deszcz, wiatr naprzemiennie, także ciężko było cokolwiek e, połowić, bo często też musiałem się chować przed deszczem, bo były to chwilowe, ale mocne dosyć, e, mocne dosyć opady. No co, nie przedłużam chyba. E, dzionek, no mogę powiedzieć, że na plus. Ryby jakieś tam wyjechały, coś tam się działo, ale no bez szału, że tak powiem. E, widzimy się już na kolejnej wyprawie. Gdzie to będzie, to jeszcze nie wiem. E, zobaczę, jak, jak pogoda pozwoli, czy będzie e, odpowiednia na ponton i na szczupaki, czy jednak udam się na, na klenie jeszcze. E, także co, no trzymajcie się i, i widzimy się w kolejnym już materiale, na kolejnym odcinku. Pozdro i do zobaczenia. Pamiętajcie, łapeczki w górę jeszcze i subskrypcja na kanale. Trzymajcie się, pozdro.